Cześć, cześć, z tej strony Maximus i dzisiaj sobie zagramy w Star Wars trzy Zemsta Sithów, jest to już szósty odcinek naszej serii i dzisiaj The General's Right Hand zajmiemy się poziomem szóstym. E, znowu Anakin, znowu, musimy mieć dużo Obi-Wana też dlatego. Mm, no, znowu Anakin, ostatni poziom z Cruisera. No to lecimy, nie ma na co czekać, czy jest na co czekać? Nie, nie ma na co czekać, lecimy po prostu. Po prostu lecimy z tym poziomem.
Ah, yes. The negotiator. That wasn't much of a rescue. Your lightsabers will make a fine addition to my collection.
Not this time. And this time you won't escape. R two.
Crush them!
Let's finish this.
Tak jest. Tak, tam mamy tych problematycznych, oni są bardzo problematyczni. I tak z ciekawości, czekajcie, bo combat chartsy trzeba. Eee... Nie, to są wszystkie jumpy, ataki mamy po grapples. Tak, mamy grapple judo, grapple kick. Tak jest. Możemy łapać i mamy e, L hold kółko i L L kwadrat. Co to jest?
Behind you. That was close.
Wow! Patrzcie na to. Weź to.
Watch yourself, Anakin.
Kurde.
Add one more to the scrap heap.
We don't have time for this.
Dobra.
Their feet are magnetized. That's a nice trick. Too bad it won't help.
Kurde.
You want some of this?
Okej, ciekawe czy tutaj coś jest.
That'll help.
Bacta tank. I tu mamy Secret Force. Bardzo fajnie. Dobra. Kurde, nie udało mi się go złapać. Teraz. Mm. Teraz też nie. Jak ja to zrobiłem tamto? Czekajcie.
Ła. No weź go złap. Kurde, akurat nie tam to stanęło.
Let's scrap these droids and go home.
Okej, mamy to. Obracamy się, tak jest.
Interesting view from this angle.
I hope the glass holds. As if we don't have enough to worry about.
How many do you have so far, Master?
It's not a contest, Anakin.
Kurde, nie wierzę. <laughs>
Can I take this one?
The ship's overturned! Stay focused! Ugh, watch those electrostaffs.
Ła.
These droids need to be taught a lesson.
Ła. Ła, co się dzieje? W ogóle ja używam tego w najlepszym z możliwych momentów. Jestem w cholerę daleko od nich. Dobra, potrzebuję się podleczyć.
Is that the best?
Oh, scrap metal!
Dobra. Ła. Dobra, muszę się wyleczyć.
You're just a battle droid with an ego malfunction.
Uff. O. To ich stacja. I teraz na sufit, tak jest. No i to taki poziom jest właśnie. O.
Jedi! Finish them off! Bring me their lightsabers and their heads!
Don't lose your focus, Anakin.
Czekajcie.
The cruiser's capsized!
You've just been outdated!
Może się podleczyć troszeczkę. I tu gdzieś był sekret, tak. Pamiętam. Mamy to.
I'm getting stronger.
Nie wierzę. Nie wierzę. No. To, że ich się nie da złapać, to jest jakiś... A. No, złapże go. Oczywiście zamiast złapać, to będzie bił.
Watch yourself. Let's wrap this up.
O Boże. Obi-Wan, pomóż. A kurde, musi te ataki używać w takich momentach. No, uciekaj.
Just like a droid.
I don't think so.
No. No, pustaj. No możesz, kurde, mi nie bić. No ja pierdolę. To jest tak, oni są najbardziej wkurzającymi przeciwnikami, ewidentnie.
Can you see Grievous? Watch out, Master.
No. Grievous chodzi nad nami, a ten mnie przytulił nie wiadomo po jakiego grzyba.
This ends now.
O, mamy baktę. Dawać. Potrzebuję.
Now.
No nie, musiał mnie przytulić. O, nie lubię cię. Nie chcę, żeby się do mnie tulił w ogóle.
This ship's taking a beating.
Dobra, fajnie. Z kim się tutaj bijesz? Dobra. O, akurat nam to musiało. Kurde. Akurat nie... Oni są za szybcy. Dobra, mamy to. Wow.
Hey, Ugly. Over here.
Okej. I wracamy do normalnej pozycji. No i to już koniec. Tyle z tego poziomu. Dokładnie.
Time to abandon ship.
Can you fly a cruiser like this?
You mean, do I know how to land what's left of this thing?
Well?
Well, under the circumstances, I'd say the ability to pilot this thing is irrelevant. Strap yourselves in.
Okej. I? I, i, I to koniec. Jej! Jak najbardziej. Mamy same fery, wątpię, że jakiegokolwiek gooda zrobiłem. No właśnie, za dużo obrywałem od tych. No bo robi się unik i te uniki nie działają, bo są za wolne. Oni są za szybcy. Strasznie to jest straszne. O, Cruiser, Corridors, coś tam się odblokowało ciekawego. Dobra, weźmy sobie Force Heala. Na następny poziom dajmy, bo się przyda. To też się przyda. Tamte mamy gdzieś i idźmy po... Um, po, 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 po Saber Throw jak najbardziej. E, I'm finished, tak jest. Dobra, i to jest na tyle z tego poziomu, czy będzie jakiś filmik? Nie. Investigating Utapau. Dokładnie, następne są Utapau. Jak najbardziej. To jest już dłuższy poziom, z tego co pamiętam. Albo znowu takie dwadzieścia minut, coś takiego. Mm, siódmy poziom przed nami będzie. Bardzo dobrze, ale to było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Yy, zapraszam do następnych. Trzymajcie się. No i cześć. Pa, pa!